Ćwierć fali, KPO plus witaminka. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4.
Mastolina!
Ktoś tu się brekował w tym momencie, jak nadawałeś, powtórz, a brekującego poprosimy o poczekanie.
Tomek kameralny.
2, 3, 4, raz, 2, 3, 4. Z tej strony.
Kameralny.
Tysięcy.
Brekujący, miałeś poczekać. Przykrywasz mi tu kolegę z daleka. Czekaj. Kraju, jeszcze raz.
Kraju Policja z tej strony, raz jeszcze DX 5000, radio KPO, plus antena ćwierć fali, sterowany 4 W około plus podpórka, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4.
Nagrywanie leci.
Kraju Policja, tym razem radio Prezydent Herbert I, jakiś 2,5 W w sterowaniu, również antena 1/4 fali, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, dzięki.
No i teraz miałeś czyściutko, bez tego buczenia, elegancko. Weź jeszcze coś powiedz, bo patrzyłem na monitorek telefonu, to tak S-ów nie przyuważyłem.
No rozumiem, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, QTH Wieńkowo.
No takie 6 S-ów, powyżej 5 wskazóweczka się ustawia. A teraz zrobię inaczej, zrobię pauzę i przełącz się jeszcze raz, to będziesz miał na jednym nagraniu porównanie.
Okej, daj mi moment. KPO DX 5000, ćwierć fali, 4 W w sterowaniu, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, dziękuję.